Zostawiła mnie lafirynda.
Ej, ogarnij się.
No i stary, i zostawiła mnie. Wiesz co, poczekaj, mam jeszcze jeden telefon.
No siema, co tam?
No siema stary, wiesz, co się stało? Marta mnie zostawiła. Nie przejmuj się, stary. Tego kwiatu jest pół światu.
Nie była mnie warta.
Będzie tego żałowała. Mnie się tak nie zostawia.
O, nie ta, to inna.
Jak mi przykro, że ona mnie zostawiła.
Siema, tam.
Siema, siema.
To co, idziemy?
Jasne, jasne.
Wow.